Traitor. Sześć dych, czy tak? Dobry wieczór Państwu, witam Was te piękne sobotnie popołudnie. Witam Was, jak widzicie, na mojej ulubionej stronie, G, jaką jest G cztery Skins. I dziś postaram się wygrać jak najwięcej kasy, ale pamiętajcie, najlepiej na tą stronę wpłacać z kodem Kendy, gdyż wtedy ma się najwięcej farta. I pamiętajcie, żeby grać odpowiedzialnie, to jest najważniejsze. Proszę. Dawaj.
Co ci tak tam pipka?
No słuchawki, bo ładują mi się. Zostałem dopiero pięć.
No i to jest bita. To jest bitka!
Dalej na tą kurwę ma to.
Znowu z tym samym.
Ale syf.
No.
Kurwa mać.
Ale to piach daje obydwom.
A to nie jest taka sama prawie?
No, prawie.
Jest prawie. Tylko Dodge'a usunął, bo się zestrał, że wygra. Oj, dwadzieścia dwa.
O kurde, dwadzieścia dwa.
Spokojnie.
Ale on wcześniej też to dropnął.
To się odwlecze, to się nie uciecze.
Miał ze mną.
Dwie dychy i on ma za cztery. A, dwadzieścia siedem.
O kurde.
Dobra, jest, jest luz, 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 luz. Może osiem tych tutaj, pyk?
Błaszek.
Gówno.
Oj, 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 ale kałachy dały piach.
Ale emeczki dadzą, coś czuję.
Ja też czuję, że awki sypną.
Syf.
Emeczki mówię.
Ja pierdolę, no.
Emeczki niestety gruz. Ale jedyn...
Aw
Nie powiedziałem, które emeczki.
I on ma. No to będzie ciężko.
O Boże, ale gówno.
Awki, awki teraz ci dadzą, patrz.
A on ma za cztery paki.
O.
Za cztery dychy, przepraszam, nie paki.
Cztery paki.
Cztery paki.
<laughs> Ale gówno.
Za dwie dychy i on ma za dwie dychy. A, no ja jednak, kurwa, tylko on.
Dwie dychy ty masz za.
Dobra, ale to są takie skrzynki, że wiesz, co tu się może kędy jeszcze stać.
O.
osiemdziesiąt złotych.
Wo- no właśnie.
osiemdziesiąt.
No ale dalej wygrywa, spokojnie, no przecież. I on za stówę ma.
Oj. Za pięćdziesiąt,
On za pięćdziesiąt.
Pięć dych.
okej.
Nawcia.
Jeszcze nawcie dwie, robalini i pyka.
Nawcia tutaj musi coś
Oj.
Oj,
oj, oj,
Po
oj, oj,
oj.
ptakach raz.
oj, oj.
A dwie dychy, dobra, to gówno jest warte, ale...
Dobra, to jeszcze nie po ptakach. Oj, chyba już po ptakach.
No to to już po ptakach. Robalini, daj mi za trzy paki.
Rabalini chyba, że za stówę sypnie, nie?
Trzy paki może być też. No to gówno. Pyka to śmieć to gówno może dać.
Dobry. Pyka to gówno da.
Pyka nic nie da, kurwa.
No i w ryj. Ile tam do-, dostał? No nie dostał za dobrze.
No i to to w ogóle nawet blisko nie byłeś.
Dobra, tu jest dobra.
No kurwa, tu się
Musi być.
No kurwa, tu jest jazda.
Ale mało skrzynek.
Tu jest jazda, kurwa, już odkleiła Franka.
Spokojnie. Może i mało, ale może... Stuwa, ładnie.
Stówa, okej.
Be active. Proszę, daj mi, daj mi, daj mi, daj mi, daj mi, daj mi. Sugar Rush dwa.
O kurde.
O kurde, o kurde.
I już jest pula zwrócona.
Windmill, windmill, błagam, nie wydymaj mnie.
Ale jest pula.
Jest, masz, masz.
Oj, oj, oj. Masz, dobra i fajna pula, fajna pula.
Mam to ładnie. Pięć stówek.
Może da.
Dobra, daj mi to, o
Oj, taki
Ryan, Ryan ma w zębie.
to, o to, tylko to, tylko to albo to.
Cloud nine, no. Mógłby taki Cloud nine polecieć. O, <laughs>
I gówno.
Oj.
gitara.
I między Cloud nine'ami.
No Ensure jest lepszy na pewno, nie?
No tak, mamy.
No jest, jest, ale czy to mi coś da? Pazury.
O, dobra.
No to jest git, no, się skrzynka zwróciła.
Dobra. On ma czterdzieści pięć. Kurwa mać.
Oj, oj.
A ja mam za dziewięć jakieś kurwa obrzydlistwo jebane.
<laughs> Oj, co to jest?
Tylko to coś tam jest warte. A to jest się.
Cztery. To jest porówno.
Nawcia, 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 nawcia.
Nawcia rozstrzygnie. I rozstrzygnęła.
Jest. Jest.
Ale czy jestem w ogóle na plus?
Ale czy ty jesteś na plus?
No jest.
Chyba ta, no na luzie.
Jesteś.
Dwie dychy.
Niedużo, ale jest. Stracić możesz sto procent, a wygrać tysiąc.
No ale to jest sześćdziesiąt procent, no dobra, ale wierzę, że się uda.
Byleby nie wandal. Jebany wandal.
Proszę, proszę.
Byleby nie Galil, no.
Nie Gali, dla mnie coś proszę.
Jak dwa Galile pójdą, to się zesram.
No i on to za pięć stów.
Oj, w ryj.
Oj, on ma za trzy.
Za dwieście dwadzieścia.
I on ma, nie.
Yeah. Pierdolę, kurwa jebana ma. Proszę.
Ten ma, z tym maczo to już się napierdalasz cały czas, już równo idziesz.
Macho. Proszę. Gówno.
Oj, piach dla obu.
Lepiej, ale to dwie dychy.
Okej.
Gówno.
Ja pierdzielę, ale
Ja pierdolę, no nie,
Ale gówno.
gówno syp.
nie rób se jajec, no.
Ale tu jedna skrzynka, wiesz, może wszystko.
Daj mi. Ja pierdolę.
Ja pierdolę.
Ale taką strakę daje.
Słuchaj, to jest drogie chyba, nie?
To jest chyba drogie, to jest za
Poczekaj.
Oj, już dało.
stówkę i on też za stówkę ci dał.
Poczekaj, poczekaj, bo on tu... Dobra.
Masz.
Jest gitara.
Jest na plus raczej.
Ale na plus coś tam jest, jest.
Jest na plus, na pewno.
Ale co to jest?
Ale mało, co to jest za
Co to jest za plus?
Ale
plus?
Dwie dychy.
dwie dyszki.
No tutaj widzę, że...
Czerwona bitka to jest krwawa.
No to się...
pięćdziesiąt w ryj, pięćdziesiąt plus. No i w ryj.
Oj, on ma zapisów.
Oj, oj, on ma za sześćset złotych.
A, to niezła skrzynka za osiemnaście złotych, nie?
Ja pierd...
To ja już nie mam nawet podjazdu w tym.
Patrz. Nie ma szans, no.
Nie masz, nie masz podjazdu.
Niezły jest. Czasami potrafi tam dziabnąć.
Jest dobry, daj.
Ale to każda skrzynka <laughs> czasami daje.
No to właśnie, może mi da, kurwa.
Mi coś ten party mix śmierdzi chujem, bo on nic nie da.
Nie, no on daje ładnie akurat.
Czasami zdarzy się, no nie wiem, no to zależy, no to jest, widzisz.
To jest pięćdziesiąt pięćdziesiąt w ryj i reszta plus, nie? To jest dobra skrzynka party.
Primery. Gówno chyba.
Gruz. Ale ja nie wiem, po co ty to primery dajesz, ono już jest, wiesz.
Nie wiem. Ja
O
Ono już
pierdolę, bez
Jezu.
jest wypalone, ono nic nie daje.
kitu. Traitor. Sześć dych, czy tak? O.
O, co?
Co? Co? Factory New StatTrak, siedemset złotych.
<laughs>
Dobra, to są jaja. To są jaja jak berety, nie?
O, dwie paki.
Max za dwie stówy jeszcze, dobra.
Ja pierdzielę. zero trzydzieści, zero trzy dwa pięć procent. Za takie coś.
Ale stójcie, bo tu, czas, tu jest ten za osiemset czasami dropi.
To i tak byś nie przegrał, jakby za osiemset dropnął.
No to tobie jeszcze niech da. Niech tobie jeszcze da.
Pa, jeszcze ci dorzucił.
O, dorzucił.
O, jeszcze ci dorzucił Brightwater za stówkę.
<laughs> Dobra, to są jaja.
Yeah. tysiąc pięćdziesiąt złotych.
Należało mi się to, Jezus.
To są jaja.
Niesamowite.
Ale zobacz, wczoraj był niefart, on trapnął za osiemset, ja teraz za siedemset. No i tyle. Gute Nacht niestety, jak to mówią. Dzisiaj poszło całkiem nieźle, ale mogło być lepiej. Sprawdzimy, jak pójdzie nam jutro. Guten Morgen.